Moja obserwatorka zapytała, dlaczego niektóre jej stylizacje wyglądają tak, że mucha nie siada, a inne totalna klapa. Czy to wypalenie? Tak. Istnieje takie prawdopodobieństwo, że jesteś przemęczona tym, co robisz na co dzień, wpadła Ci rutyna i rzeczywiście przez to, że pracujesz po 10, po 12 godzin dziennie, może być tak, że jak już organizm słabnie, no to automatycznie stylizacja nie będzie wyglądała dobrze. A skoro wspomniałam już o rutynie, to warto tutaj pomyśleć o tym, aby skorzystać z jakiegoś szkolenia, żeby odświeżyć swoją wiedzę i wprowadzić trochę świeżości do swoich usług. To nas zawsze motywuje i napędza do dalszej pracy. A jeśli naprawdę pracujesz po 10 czy 12 godzin dziennie, postaraj się tę pracę ograniczyć. Trzeba zmienić Twój cennik, aby ograniczyć ilość przyjmowanych klientek, a skupić się na bardziej jakościowej pracy. A z czym Ty się borykasz w ostatnim czasie? Daj znać w komentarzu, a postaram się pomóc.